Z Ewangelii świętego Jana. Jezus postanowił udać się do Galilei i spotkał Filipa. Jezus powiedział do niego: pójdź za mną. Filip spotkał Natanaela i powiedział do niego: znaleźliśmy tego, o którym pisał Mojżesz w prawie i prorocy, Jezusa, syna Józefa z Nazaretu. Rzekł do niego Natanael: czy może być co dobrego z Nazaretu? Wciąż jesteśmy blisko tajemnicy Bożego Narodzenia. Słyszymy w słowie z Ewangelii na dzisiaj o powołaniu uczniów. Jezus mówi do nich, mówi do Filipa: pójdź za mną. On tak zazwyczaj powołuje swoich uczniów. Pragnie, by oni poszli za Nim, by Mu towarzyszyli, by słuchali Jego nauczania, by naśladowali Jego sposób życia. Co to oznacza dla mnie? To, że Bóg się rodzi nie dla patrzenia z boku na Jego obecność w naszym świecie, ale po to, bym ja wszedł z Nim w bliską relację. A ja tak często lekceważę Jego zaproszenie. Mówię, czy może być co dobrego z Nazaretu? Czy Bóg może mi dać coś? Maryjo, która piastujesz Jezusa w swoich ramionach, tulisz Go do serca, przypominaj nam o wielkiej miłości, o Jezusie, o tej miłości, co wchodzi w nasze ludzkie życie i chce naszego szczęścia. W różańcu zgadzamy się, by iść za Jezusem, by wołać do Niego: Ty jesteś Synem Bożym, Ty jesteś Królem Izraela, Rabbi. Prośmy dzisiaj o umocnienie wiary i o radość życia w wierze.
Nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. O mój Jezu.